Moneta wykopana. Dziura. Dziura, proszę was. 26, 27 centymetrów. Teraz oby tylko tą monetę wrzucić równo. O, poleciała. Dobra, jest. Jest płasko. Ustawienia jeszcze raz. No, sygnał jest. Można powiedzieć do kopania. Teraz jeszcze sprawdźmy. Zamaskowanie na 2 damy. Filtr gruntu standard, tak przeważnie jak się chodzi. Tak.
O, pod kątem nawet lepiej. Jeszcze można było... Jeszcze sprawdzimy wzmocnienie audio na maksa, tylko że to też psuje sprawę, bo strasznie dużo lewych dźwięków wtedy jest. Ja ustawię maksymalnie na 40. Czy sprawdzimy? Tutaj na maksa mam. Nawet możemy 8,8, dyskryminacja 10. I jeszcze zmienimy częstotliwość na jakąś tam niższą. Na przykład na 6. Tak, moneta tam ma ID jakieś 70 kilka, ale tu no teraz nie chcę pokazywać. Teraz zmienimy na wysoką. Tam jest 15. No, to ją łapie.